Cześć, witam Was serdecznie. Jesteśmy na kopcu Wandy i będziemy dzisiaj sprawdzać, jaki klimat panuje w Nowej Hucie. Zobaczcie sobie posąg powstały pod koniec XIX wieku. Figurka na szczycie to projekt Jana Matejki. Orzełek, który miał wiele przygód. Raz tutaj stał, raz nie stał. Spadł parę razy. Widać teraz, że jest taki troszeczkę poskładany. W czasie wojny zakopali go na 5 lat, żeby nie został zniszczony podczas tego okresu. Także dosyć zabawne historie. Sam kopiec, na którym obecnie jesteśmy, powstał w wieku, mówi się, że VII bądź VIII. Twierdzi się także, że może to być wiek pierwszy. Historia związana z Celtami, ale najprawdopodobniej to jest wiek właśnie VII, VIII, tak samo jak kopiec Kraka. Zresztą podobno te kopce są powiązane, chodzi o jakieś sprawy astrologiczne, azymuty, dzikie węże. Jak tutaj stoimy na tym kopcu, to w równonoc słońce zachodzi za kopcem Kraka, później sytuacja się odwraca. Coś w tym rodzaju, bez konkretów oczywiście. Zapraszam. Swoją drogą dojście na kopiec okazało się dość skomplikowane. Huta imienia Tadeusza Sędzimira, niegdyś Lenina, dwóch braci bliźniaków, bo te budynki są identyczne. Stanowisko pracy znajduje tutaj tysiące ludzi już od ponad pół wieku. Teren huty, można powiedzieć, że jest to powierzchnia małego miasta, po której pracownicy poruszają się autobusami. Jedno z największych tego rodzaju miejsc w Polsce. Rozpalenie pieca do wytopu stali w tej hucie zajmuje kilka miesięcy i kosztuje niebotyczną kwotę. To samo dotyczy się jego wygaszenia. Co za tym idzie, piece tutaj pracują od ponad pół wieku z niewielkimi przerwami.
Sytuacja wygląda tak, że Wanda dała, to znaczy nie dała i dać nie chciała ręki swojej Niemcowi. I to pociągnęło za sobą szereg różnych wydarzeń. Podejrzewam, że sytuacja polityczna związana z naszymi relacjami w różnych okresach historii może mieć swój zalążek w tamtych właśnie czasach. Ale jak to wszystko się rozwiązało? Była noc. Jedna z tak ciemnych, że gdybyście wystawili swoją dłoń przed siebie, to nie bylibyście w stanie jej zobaczyć. Oczywiście padało. Wręcz lało jak z cebra. Z najpiękniejszego drewnianego domu wówczas wybiegła niewiasta. W lejącej się błękitnej sukni boso szlochała, a jej łzy mieszały się z padającymi kroplami deszczu. Dość szybko biegła w równym tempie, przebiegła przez Majdan Grodu, kierując się w stronę bramy. Bez najmniejszego problemu opuściła osadę, gdyż strażnicy mający pilnować porządku, korzystając z niestabilnej sytuacji w świeżo założonym królestwie, opili się i pospali. Przeszła koło nich, słysząc tylko głośne chrapanie. Na dramat psychiczny pierworodnej księżniczki Polski złożyło się wiele kwestii. Śmierć ojca i niechęć do zamąż pójścia. Być może historia potoczyłaby się inaczej, gdyby wówczas księżniczka spotkała kogoś na swojej drodze. Pech chciał, że jednak tak się nie stało. Wybrała jedną ze skałek i po dosłownie ułamku sekundy zawahania rzuciła się w tonie Wisły, gdzie woda odebrała jej ostatni oddech. Po pewnym czasie, kilka kilometrów dalej, rzeka wyrzuciła niewiastę na brzeg. Dziewczynę odnaleźli okoliczni mieszkańcy wsi, która później została dzielnicą Krakowa i nazywa się Mogiłą, i pochowali na kopcu Wandy.
Wanda, młoda ślicznoto, trzeba było żyć, bo życie jest wielobarwne, a psychika ludzka nie jest w stanie wiecznie się umartwiać. Na pewno wszystko by się zmieniło. O, i jak widzicie, tak nasi hucianie się chilloutują. Okej, według mojej opinii jest to wszystko tutaj takie strasznie ciężkie, ale na pewno nie da się Nowej Hucie odmówić klimatu. Niegdyś zbudowana głównie dla pracowników, którzy mieli tutaj odnaleźć spokój, by jak najlepiej odnajdować się w pracy. Teraz mieszkają tutaj różni mieszkańcy. Kiedyś uważana za niezwykle niebezpieczną dzielnicę, dzisiaj całkiem bezpieczna, nawet nocą. Nowa Huta. Nie da się ukryć zagranicznych wpływów. Tubylcy kochają Nową Hutę za przestrzeń, której faktycznie inne dzielnice Krakowa mogą pozazdrościć. A za mną w swoim czasie stał sławetny pomnik Lenina. Sama figura mierzyła 14 metrów i ważyła 7 ton, a razem z postumentem, na którym się znajdowała, to było już ton ponad 140. Kroczący, zamyślony Lenin, zastanawiający się, co by tu jeszcze wykombinować ciekawego. Co ciekawe, Kraków sprzedał go do prywatnego właściciela. No, niektórzy krakowianie przestrzegają prawa, inni nie. Jak było widać na załączonym obrazku. Nie da się odmówić Nowej Hucie klimatu. Powtarzam się, ale taka jest prawda. Ktoś, kto jest tutaj, to wie, że jest właśnie tutaj. <laughs> Przepiękny projekt, bardzo funkcjonalny, okryty troszeczkę złą sławą ze względu na czasy i powód, z jakiego powstał. No zegareczka nie można było pominąć. Co to się skubany psuje? O co tu chodzi? O, zobaczcie sobie, jaka atmosfera piękna. Koniec języka za przewodnika i znalazłem tą maszynę, którą widzę po raz pierwszy w życiu, a która w Nowej Hucie jest dłużej niż moje życie trwa. Wraz z likwidacją pomnika Lenina miał być zlikwidowany również ten czołg, zabrany stąd, na co nie zgodzili się mieszkańcy, gdyż zdążyli bardzo polubić tą maszynę. Dziękuję wszystkim, którzy wytrwali ze mną do końca tego odcinka. Zapraszam na kolejne. Do zobaczenia. Cześć. Koło zapasowe.